Kup sobie koszulkę z polonezem. Zapraszam do sklepu motoretropress.kapsel.pl do zakupienia koszulek z polonezami, które sam narysowałem w Photoshopie. No i można sobie kupić na przykład tutaj z białym polonezem Borewiczem. Jest tutaj polonez Caro Plus, ciemnozielony, tak jak mój. Jest polonez Caro Plus bordowy. I można również kupić koszulkę z logo Moto Retro Press i mojego drugiego kanału Retro Archiwizacja. Także śmiało wbijaj i można sobie kupić koszulki w różnych rozmiarach. I za kasę ze sprzedaży tych koszulek będę mógł kupować różne części do moich polonezów. Także dzięki za wsparcie i za to, że jesteście ze mną i mnie wspieracie. Witam w kolejnym filmie. Dzisiaj spotykamy się przy przejściówce i co zrobię dzisiaj? Zawiozę na myjnię to wymyć, bo już nie mogę na to patrzeć. A później będę domywał, poprawiał jeszcze szczotką, gąbką u mnie w domu. Mam odkurzacz piorący, ale myślę, że bez odkurzacza to zrobię tak samo jak w Borewiczu myłem i w Karupie też myliśmy wykładzinę samym karczerem i to wystarczy. Tutaj nie ma aż takiej pilnej potrzeby, no chyba że na przykład o te brudy nie będą chciały zejść, ale myślę, że zejdą. Myślę, że zejdzie. Także to i tą główną wykładzinę też o nią nie ma specjalnie co dbać, bo i tak ma dziury porobione. O, na przykład tę tutaj, bo tam szła rurka od gazu. Być może kiedyś kupię drugą taką. Na razie nie. Na razie nie. Butla sobie leży, nic jej nie jest, nic tu żaden gaz nie wyciekał. Wystawię ją na sprzedaż. A o tym to pewnie jakiś film osobny nagram. Też spróbuję to wszystko wyczyścić, wymyć. Tutaj jakimś takim środkiem od pleśni prysnąć. Chociaż tu na przykład to widzę takie pęknięcie lekkie jest. Ale trzyma się jako całość i po prostu pomaluję to na czarno wałkiem i jeszcze wytrzyma, bo można wyciąć drugie takie, ale to są koszty, to są dodatkowa robota. Myślę, że póki co jeszcze to wytrzyma jakieś z 10 lat. Spróbowałbym też ten styropian pomalować, ale nie jestem pewien, czy nie wiem, czy się nie rozpuści od farby. No nie wiem tego. Zobaczymy. On jest dosyć twardy, więc może wytrzyma. I tak samo z tym, z tą tutaj pilśnią i z tym wymyję, a potem pomaluję. No dobra, na razie zabieram się za to. Bierzemy to dziadostwo wszystko i na razie na myjkę. Jedziemy z tym na myjkę.
Są. O, to są dobre opony, bo tam dętki, wie pan, są, bo to jeszcze kiedyś dętkowe, ale to niekoniecznie teraz zakładają takie.
A, to dętkowe jeszcze. No, no.
Dętki to mam nowe tutaj, tam dętki to tam, wie pan. A tutaj dwie to chyba używane i dwie. Z tym, że dwie inne i dwie inne.
No.
A te dętki to jedno, wie pan, są i nowe, tak jak te, a tutaj jest chyba używane. Nie wiem, no są i dętki, no w każdym razie. O, to tak. Aha, jak jestem, wie pan.
No możemy zobaczyć, jak pan mówił, że pan ma jakieś części. Możemy rzucić okiem. A jak pan zmęczony, czy coś, to innym razem, no.
Nie, to jestem, to ja wyjadę, to będzie tam spokojnie.
To u pana i pracować można. I madło widzę jest.
No i mam, no tak, to tam.
I komputer jakiś stary. Komputery pan naprawia?
To do rozbiórki to jest na rozbiórki na złom.
A, na złom.
To komputer to nie jest, zaraz wyjadę, to się to
No dobra.
zobaczy lepiej.
Jakie radio fajne.
Komputer to od zięcia, bo on tam robił, teraz nie może, by go sparaliżowało.
Stare. A to kolumny. O, owiewki widzę są.
To jest ta żelewka, nie wiem, jedna czy dwie, dwie.
No widzę, druga jeszcze jest.
Dwie, tak, trochę. To jest poloneza.
No wiem, ja to poznaję.
No jak pan. No to tu na...
Tutaj chyba lekko połamana, ale to nic.
A tak, jedna, a nie, jedna tylko.
No.
To przy zdejmowaniu pewnie podważone albo coś.
Tak.
O, to.
To ja na górę je dam je na razie z powrotem, no.
Proszę?
Na razie dam je tu.
No tak, to niech będą.
No, tym mógłbym być zainteresowany, no bo to fajne jest, no.
Tutaj. No tak, no to. O, teraz tak. Tutaj na ten wyjąć i na napis.
Cewka nowa. No to ja widzę, że ten. No. No, nowa cewka.
O, to jest oryginalna ta.
Od Zelmotu.
Proszę?
Od Zelmotu, firma Zelmot. No, oryginał.
Bo to jest całe jak było, to nowa, to nie używałem, bo nie było. Teraz tak. Co tu ja mam? Poloneza taki w ogóle z tych, to nie, bo...
No widzę, wycieraczki są.
Aha, to jest, to albo syreny, jak kiedyś miałem.
Chociaż nie wiem, czy to nie do malucha. Aż ciężko mi powiedzieć, musiałbym zmierzyć w moim, jaki mają rozmiar. No ale są, no. O, klosz jest. Od tylnych lamp od Borewicza.
A tak, to albo to, albo z przodu odcofam.
Od starego, no. Cofania. Masa jakaś chyba. Chyba.
To jest rączka.
Albo rączka, no.
Rączka, ale nie wiem, czy od syreny, czy od Fiata jakiegoś, bo ja Fiata miałem, to raczej syrena.
Raczej syrena. To jakaś klapka, ale też nie wiem, może syrena.
Drobne. Tu są pierścienie, to jest od tłoków, tam to od drzwi. O.
To też chyba będzie syrena. A na syrenach to się akurat słabo znam.
Tak, tak, to. Nie, tak, to takie drobiazgi. O, to jest od wałka pompy wodnej, cały oryginalny.
Też w syrenie?
A chyba nie, bo to od wodnej pompy, od Fiata dużego, to i od Poloneza pewnie te.
A. A, możliwe. Tu może coś będzie.
Tak. A tutaj to zegarek, to tak.
Nie, zegarek jakiś, to zegarka nie patrzyłem.
Teraz tak, co ja tu jest?
Tu jeszcze widzę, są nowe żarówki. Chyba nowe, no chyba, że stary pan włożył tutaj. No ale są, no wiadomo. To jakaś lampa cofania chyba będzie, albo dzienna.
Nie wiem, to od roweru jest, od roweru to jest w ogóle takie 1,5 V tylko chyba to pompa, to wodna, to nie, ale żarówki to samochodowe zapasowe.
Od roweru, no.
O, to jest od Poloneza.
Od chłodnicy chyba.
Od chłodnicy do tego.
No.
Na pewno, bo to już te rzeczy są, nie? Bo to są.
To od kolumny, no.
O, kolumny są dół i góra.
Tak. Tak.
To chyba pasuje nawet to razem tak.
I może w tym coś jeszcze, w tej, no w tym pudełku.
A nie, to jest taka oprawka do wiertarki.
A.
Wkłada się i ona się na stałe tam do...
Aha.
Co tam jest?
Lusterko widzę. Wesem chyba. Chyba.
Nie wiem od czego to nawet lusterko.
No one były, pasowały do Poloneza, chyba to się Wesem nazywa. Co tu jeszcze?
Co tam jest? A te od hamulcy, te okładziny, to są wszystko nowe, tylko nie wiem, czy to pasuje do czego, jak pan ma z czego.
Dobra, na razie pianą. A reszta idzie na Poloneza. Dobra. Teraz mycie. I tego. Zaraz oczywiście będę tam poprawiał, ale pokazuję, że robię, nie? Trzeba dokładnie tu wszystko wyszorować. Potem jeszcze w domu będę poprawiał.
I z drugiej strony też wymyję, bo tam brud, smar, wszystko. No ale widać, że złazi taka brązowa woda. Zobaczcie. O. Brud 30-paroletni. Moim zadaniem jest to wszystko wyczyścić. Nie będę się śpieszył z tym w ogóle. No, jak fajnie wymywa. Dobra, jeszcze trzeba dorzucić kasy. No dobra, jesteśmy w domu. Mimo wszystko nadal ścieka brudna woda. Już trochę jej wylałem, ale o, proszę zobaczyć, nadal, mimo że płukałem to, sami widzieliście na myjni, to nadal jest brudne. No to teraz pójdzie o szczotka druciana, gąbka i jeszcze mam taką szczotkę. No i co, będziemy szorowali tutaj. Najpierw tylko jeszcze raz przepłuczę wodą, żeby nabrało wilgoci i jakimś szamponem, czymś. No zobaczymy, ile tego brudu zejdzie. Nadal wycieka brudna woda. Szorowanko. Dobra, ja się biorę do roboty. Pokażę efekty po skończonej pracy. Dobra, tak wygląda po szorowaniu. Włączamy wodę. Będziemy płukać na razie przednią stronę.
No i co? Chyba może być. Teraz niech to wyschnie. Później będę tą dużą mył. A tą jeszcze jedną taką zostawiłem niechcący w garażu, ale wrócę się po nią. No dobra, teraz ten duży kawał. I powiem wam jako ciekawostkę. O. To zobaczcie mimo wszystko, ile brudnej wody w środku w worku. Co oznacza, że o, jeszcze dużo będzie mycia i na myjni się wszystko nie wymyło. No dobra, to ja tutaj się biorę za to powoli. Szorowanko. No tak, widzę, że jest wymyte, ale słabo jeszcze. Są jeszcze jakieś ślady to tu, więc jeszcze raz muszę to dać i jeszcze raz wymyć. Niestety. No dobra, jest znacznie lepiej. To są ślady jeszcze mokrego. O, idę teraz to wysuszyć i pokażę też jutro, jak już to wyschnie, bo to są ślady nawet jeszcze tutaj trochę piany. Piany, o, już idealnie to tego nie mogę doczyścić. No i schnie sobie. I zobaczymy jutro. A dziura mnie tylko wkurza. Trzeba będzie kiedyś inną wykładzinę jakoś sobie załatwić, no ale na razie nie mam kasy na takie historie. O, i woda ścieka. Woda ścieka. Dobra, jestem w domu, będę jeszcze prał tę jedną część, której zapomniałem wtedy wziąć. I tutaj te dykty mam. Zaraz taką może będę pokazywał, o tak. Tu któreś były spleśniałe. O, tu. I zobaczmy sobie. Czekaj, tą najpierw. I któraś tu jeszcze była chyba spleśniała. Nie, ta nie. Czekaj, któraś jeszcze musiała być. Może tutaj trochę, no. Jestem ciekawy, mam takie coś. Kupiłem na pleśń. Zobaczmy, czy to w ogóle zadziała. Tylko to trzeba otworzyć. To jest teraz zamknięte. Chwila, lewą ręką może, o tak. O. Nie, to zamknięte znowu, to trzeba na bok. O. Dobra, nie zobaczmy. Czy to w ogóle działa? No coś tam działa.
Na tej też jest, tutaj. No, tu jeszcze jest na tej. No dobra, i tak to trzeba będzie wymyć pod prysznicem, więc to tylko tak pokazuję, że coś tam prysnąłem. Może w jaki sposób pomoże to większy niż samo wymycie, wyszorowanie tego, prawda? Dobra, jak będę mył, to pokażę wam. Szorowanko. No i płukanko. No, ile brudu. No dobra, tak sobie to schnie, później będę to malował. Może jutro, bo poczekamy, aż to dobrze wyschnie, prawda? O, mokre. Nie wiem, jak będzie ze styropianami, bo nie wiem, czy je można malować, czy się nie rozpuszczą od farby, ale na pewno je spróbuję wymyć. Coś tam schodzi. Może coś z tego będzie. Zobaczymy. Trzeba zobaczyć, czy to w ogóle będzie schodzić. No tak nie za bardzo. Nawet, wiecie co, no spróbuję szczotką drucianą, ale to się może uszkodzić styropian. A poza tym i tak, kurwa, nie schodzi. Chociaż może coś tam schodzi, tylko nie wiem, czy się nie niszczy. Nie, jest chyba cały. Dobra, szczyszczę ile się da. Później spróbuję i tak je pomalować, chociaż no boję się, czy to się rozpuści, więc na początku tak próbnie gdzieś tam na boku spróbuję, prawda? No zobaczymy. No i na koniec zostało mi to do wymycia, to cholerstwo brudne, walone. Pokażę efekt już na końcu, już może szorowania, już może nie. Bo ile to można nagrywać to samo. Dobra, schnie sobie. Woda kapie. No a tutaj dykty i styropiany. Czekamy, aż wyschnie. Będziemy działać dalej. No dobra, przygotowałem sobie tak tutaj jedną na razie dyktę. Po raz pierwszy w życiu będę malował wałkiem. No zobaczę, jak to się tym maluje. Zawsze pędzlem malowałem. Nowy mam zestaw tutaj. Są gąbeczki.
Na czarno. Na razie tyle. Zobaczymy. Słynne te malowanie wałkiem, jak to ludzie teraz samochody całe malują wałkiem. No, zobaczmy, co to z tego będzie. No. Patrzymy. A, może to nawet i lepsze niż pędzlem. Tak, bo pędzlem później tak rozsmarować nie można, a na pędzlu zawsze zostaje. Jest mokry. No i spoko, będzie takie trochę odświeżenie tych tutaj dykt. Nie głupie te wałkowanie. Nawet jakoś to będzie wyglądać. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Drugą tu już pomalowałem, teraz jeszcze trzecia została. I jutro lub pojutrze będę z drugiej strony malował. Zależnie jak szybko ta farba wyschnie. Myślę, że tak raczej pojutrze, bo farba aż tak szybko nie schnie. Póki co ja jestem zadowolony. Trochę więcej farby można tylko dodać, bo już tu końcówka. Dobra, tyle chyba starczy. Jak zabraknie, to sobie dokupię jutro. Ona niedrogo kosztuje. 19 zł, tam chyba za całą puszkę. To dla mnie nie pieniądz. I tak to wygląda po pomalowaniu. Fajnie. Ja jestem zadowolony, happy. I wreszcie ciepło jest. No. <clears throat> Dobra. Będziemy jutro z drugiej strony malować. No to co, teraz z drugiej strony pomaluję. To już wyschło fajnie na słoneczku. Dokupiłem nową farbę, bo tamta się już skończyła. Zwykła czarna, do drewna i metalu, bo ta mi już się skończyła. I będzie malować. Tutaj.
Dobra, starczy. Jak co to się doleje? No i malujemy. Malujemy. Te deseczki będą fajne, ta pilśnia. Czarne. Tutaj kolanem trochę dociskam, nie? No bo jedną ręką kręcę, więc tylko na razie pokazuję. Zaraz będę resztę dokańczał już sobie sam. Wiadomo, o co chodzi. Ja mam statyw, w razie czego, ale to nigdy nie będzie tak jak z ręki kręcone. No i dobra, i tu trzeba trochę dobrać farby. Ciutkę, bo tylko trochę tu musimy. No i pojechał sobie. No dobra, na dzisiaj to będzie wszystko. Zrobiłem co mogłem. Pokażę jeszcze raz. Tak odmalowane jest i nawet pomalowałem styropian. Jeden na razie, bo nie mam już gdzie go położyć, już mi się miejsce kończy. No już może jak będę malował te pozostałe, to już nie będę tego nagrywał. A dlaczego to robię? Po prostu, bo są usyfione, ujebane, uwalone, więc już lepiej, żeby to było czarne, niż żeby takie w smarze jakimś tam czymś nie wiadomo. Jakoś to wygląda, to nie ma być piękne, to i tak będzie przykryte. Także na dzisiaj to wszystko.
Słowiański przykuc na koniec. Przy Borewiczu zakrytym. I spotykamy się w kolejną sobotę. No, co teraz? No może w końcu demontaż środka i ta podsufitka. A, zobaczymy to. Zawsze coś jest do roboty przy tych gratach, nie? Wszystkiego dobrego wam życzę. No i jeśli chcielibyście w jakiś sposób mi pomóc i macie jakieś części do polonezów, które chcielibyście właśnie mi tutaj wysłać w paczce i ja później to nagram, jak to wstawiamy w te moje polonezy, no to możecie się śmiało odzywać. Tutaj teraz na ekranie widoczne są dane kontaktowe do mnie, mail, telefon, messenger, Facebook. No, jeśli ktoś z was chciałby mi przy czymś pomóc, macie jakieś części właśnie w garażu, w piwnicy, na strychu lub gdzieś w mieszkaniu, no to odzywajcie się. Także no wszystkiego. Także na dzisiaj to wszystko. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejną sobotę o 9:00. Cześć! Poczekaj i jeszcze nie wyłączaj. Jeśli lubisz stare gry i konsole, to zapraszam Cię na mój drugi kanał na YouTubie, Retro Archiwizacja, na którym pokazuję stare gry na PlayStation 1, PlayStation 2, Pegasusa, Sega Saturn, Sega Mega Drive, Sega Dreamcast, Atari oraz na Amigę. Na kanale pokazuję również arcade'y, czyli automaty do gier, kącik kaset VHS, a także opinie, wywiady i wspomnienia o retro. Ponadto zobaczysz tu także wyprawy na tropie retro w celu poszukiwania starych gier i sprzętu na giełdach, w komisach i lombardach. Cosplay i relacje z imprez takich jak Pyrkon, Warsaw Comic Con i innych konwentów w Polsce. Jeśli to Ciebie zainteresowało, to zapraszam do zasubskrybowania kanału Retro Archiwizacja na YouTubie. Wpisz po prostu na YouTubie Retro Archiwizacja i kliknij subskrybuj.